No i siemaneczko, moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie za bardzo wiedziałem, co mam wrzucić, ale podczas przeglądania YouTube'a trafiłem na świetny odcinek, z którym dzisiaj się z wami podzielę, także cofniemy się troszeczkę w czasie i odświeżymy sobie dawne przygody audytu obywatelskiego, ale zanim was zabiorę do oglądania odcinka, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić do moich socialów na Facebooka, którego właśnie sobie w zasadzie obecnie stworzyłem, a na którym codziennie, a właściwie nawet kilka razy dziennie będą pojawiały się różnego rodzaju materiały dotyczące tego, co się dzieje w świecie. Także nie przegapcie, wpadnijcie, zostawcie obserwację. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Wow!
Proszę się zatrzymać.
No mówiłem, że będzie fajnie sobie powspominać.
Proszę coś ode mnie, o, witam panu.
Dokument i telefon. Oj się młodzież, widzicie. Może se koty ogona w drzwiach nie przytrzasnęły.
Jakim jesteście?
A nie widać żołnierzami.
<laughs> Ja myślałem, że wędkarzami, ale w obecnych czasach łatwo się pomylić, bo każdy se chodzi w takich ubraniach.
Może panowie byście się przedstawili, jak już coś mówicie do
Szeregowy.
Witam panów. O co
Ale stresy, nerwy.
chodzi panowie? Jaki jest problem?
Prokuratorze, nie można nagrywać jednostek
Fotografia.
Może jeden niech mówi, wyznaczcie dowódcę.
wojskowych.
Nie można?
Nie, nie można.
Dobrze, skoro pan mówi, że nie można, to na pewno jest to poparte jakimś przepisem, proszę
Tak, no, chłopskim rozumem.
pana, prawda?
To się zaraz pan dowie.
No to poprosiłbym o ten przepis, jak pan tak mówi.
Uuu.
Pan pamięta, że pan jest no, umundurowany w mundurze Wojska Polskiego
Dawaj od razu.
Oni już wiedzą, że złapali szpiega, moi drodzy. Ewidentnie. Dawaj od razu. Także tu za chwilę jakaś chyba grupa szturmowa podjedzie.
i opowiada pan rzeczy.
Zabramy oczywiście, na pewno.
Panowie za mną biegliście aż tak.
Kondycja słabiutko, zdyszani tacy, a ile tam było do przebiegnięcia? sto metrów? Halo, garnizon w Elblągu. Morągu, przepraszam.
Od kiedy pan jest w służbie, jak można wiedzieć? Czy to nie tajemnica?
Tajemnica, nie mogę powiedzieć.
Nie może pan powiedzieć. W porządku. Wie pan, że pan nie może mnie jako żołnierz Wojska Polskiego zatrzymywać poza obiektem, prawda?
On nie wie.
No, chyba że pan wskaże przepis, który łamie.
Hmm.
Dostaliśmy takie polecenie, że mamy zatrzymać, pan nagrywa zdjęcia, robi jednostki.
Jakby pan dostał polecenie mnie pobicia, zrobiłby pan to?
Ku chwale ojczyzny.
Nie.
Aha, no to w porządku, to mnie tylko cieszy. Ja nie ucieknę, proszę się nie martwić, jak pan widzi, ja chodzę spokojnie i rozmawiam z panem spokojnie i nie mam żadnych, że tak powiem, problemów.
To słabo.
Możemy iść bliżej panów wejścia, żebyście panowie mieli w cieniu, panowie sobie staniecie, odpoczniecie.
Jeszcze wodą ich poczęstuj. Ty.
Od razu panu mówię, że tak nieładnie mówić do ludzi, że nie wolno czegoś, co wolno, proszę pana. To jest bardzo brzydko, nie? Bo mimo, że pan ma
Ale wojsko to jest jednak stan umysłu, nie, moi drodzy?
mundur, to jeszcze nie upoważnia do pana do tego, do zmyślania tych rzeczy, nie? Widzi pan, nie wie pan, jaki przepis, musi pan się dopiero dowiedzieć. Mam tylko nadzieję, że pan mnie przeprosi za to, że pan tutaj wywarł taką na mnie trochę presję. Biegliście do mnie, jakbyście chcieli mnie, oczekiwaliście zatrzymania. Jak się okaże, że mogę filmować, to jeden, z, o czym będę oczekiwał od panów przeprosin. Panowie.
I reklamówki gruszek.
Powiem od razu panu tak, jeśli pan to wstawi na internet, zostanie wprowadzona no. sprawa.
O, <laughs> sprawa zostanie wprowadzona, moi drodzy. Do czego? Do Excela? <laughs> Do czego wprowadzicie?
Ja panu powiem, że to nie jest pana główny problem teraz, bo pan w mundurze Wojska Polskiego powiedział, że jest zakaz, którego nie ma i próbuje wywrzeć na mnie presję, próbując doprowadzić do zaniechania legalnych czynności, a na to są, drogi panie, paragrafy. To nie jest
Żołnierzu, stań na baczność.
pana największy problem teraz. Musi pan z pomyślunkiem wykonywać rozkazy, a nie z bez, bez zawahania. Nie dotknął pan na szczęście mnie, więc nie ma aż takiego wielkiego problemu. Ale próby wywarcia presji na obywatelu, który coś sobie
No i wywarcia presji w kierunku zaniechania legalnych czynności. To poważne rzeczy są. On jest w służbie, moi drodzy. To nie są jakieś chamy spod budki, tylko żołnierze, moi drodzy.
legalnie robi, to jest poważna już sprawa.
Widzicie przecież.
Ale pan nie chce przestać nagrywać.
Dzień dobry, witam pana.
Ale skarżę pyta.
Czy jest jakiś problem? Czy już mogę odejść?
Czy wie pan, że nie wolno nagrywać teren wojskowy?
No właśnie, proszę pana, nie wiem. A niech mi pan poda przepis, który zabrania tego.
Za chwilę pan się wszystko.
Ale dlaczego?
To już trzeci przyszedł i trzeci nie doczytał, ten też jakiś zdyszany. Też biegł?
Proszę pan mówi, że pan mówi, że nie wolno, to więc rozumiem, że pan zna przepis.
Ale pan poczeka chwilkę.
Ale niech pan mi powie o przepisie, bo na razie to panowie tu próbujecie yy, doprowadzić do zaniechania według mnie legalnych czynności, proszę pana.
Ty, on też biegł.
To nie są legalne czyny.
Nie są, no to niech pan poda przepis. Pan jako yy, żołnierz nie może zmyślać przepisów i to w stosunku...
Ale ja nie wymyślam.
No mówi pan o zakazie. Panie drogi.
Widzi pan tabliczki?
Nie, jakie tabliczki?
W płocie?
Jakie tabliczki? Ale jakie? O jak?
Zakaz fotografowania.
Tak? Niech pan mi pokaże jedną tabliczkę, która... Nie, podejdźmy, podejdźmy. Niech pan pokaże mi jedną tabliczkę na tym obiekcie, która mówi o zakazie fotografowania. Zmyśla pan teraz to, że istnieją tutaj jakieś tabliczki. A od razu panu mówię, nawet jakby one istniały, nie oznaczają one nic innego poza tym, że fotografa- fotografować prawdopodobnie panowie nie mogą w środku. Nic więcej, bo ja na teren wojskowy nie wchodzę. Dodatkowo, proszę pana, ma, ma pan maszynę wojskową tuż przy
Ale to jest nieogar, moi drodzy, nie? To jest nieogar.
wejściu, na widoku, specjalnie tak postawioną, żeby każdy ją widział, ale pan mówi, że nie można fotografować. Bardzo nieładnie.
No nie wiadomo, na czyje, na czyje polecenie pan działa.
Ja też nie wiem, na czyje pan polecenie uprawia gangsterkę teraz, opowiadając o zakazach, których nie ma, bo to jest poważna sprawa.
Okulary, kaptur, czapeczka, to znaczy, że pan się ukrywa w tym momencie.
No i co? Ukrywam się? W jaki sposób? Ja
Ty, no ciepło jest, stary, słońce świeci, może głowę chroni, może jest uczulony na słońce.
mam, nie wiem.
A może jest wampirem.
Na jakiej podstawie, na jakiej podstawie pan uważa, że ja się ukrywam? Toż idę spokojnie, nie uciekałem przed panami, mogą potwierdzić, nie przyspieszałem w żaden sposób kroku. Już po, po
Ale to jest wojsko audytu, logiczne gadanie nic nie daje.
tonie mojego głosu pan powinien zrozumieć, że jest pan w czarnej dupie teraz. Jak ja się teraz uprę... Panowie, czy ja jestem zatrzymany? Nie jestem, dobra, dziękuję, do widzenia.
Proszę się zatrzymać.
Czy ja, ja zadałem panu pytanie, czy jestem oficjalnie zatrzymany?
Ja wtedy był nieśmiały.
Czy, czy, czy jestem oficjalnie zatrzymany?
Pan już do wyjaśnienia. Proszę zmienić.
Do wyjaśnienia. Kurczę, to poważne czynności tu wchodzą administracyjne.
Proszę oznajmić.
Chcę się do pana... Nie odpowiada pan mi tanie, do widzenia. Do widzenia. Ja proszę pana, od razu panu mówię, ja nigdzie nie ucieknę. Ja będę tu chodził, jak panowie wezwaliście jakieś służby, to ja kompletnie nie uciekam. Ja nie mam zamiaru zbiegać. Nie, nie słyszę od pan, panów, panowie mówicie o zakazie, a nie słyszę podstawy. Jak ja bym panu powiedział, że panu nie wolno tu chodzić, to by pan mnie wyśmiał.
Nie wiem, powiedział, rozkaz, wykonać.
Oj, panowie, panowie. Jak się do kogoś wychodzi, to nie należy zakładać, że ten ktoś jest głupkiem.
Jak się wychodzi w mundurze, to się zakłada, że się wszystko wie. No i właśnie tu chyba ten kraj cały na założeniach tylko działa.
Ja, proszę
A ja nie oglądałem tego odcinka, jestem ciekaw, kto do nas przyjedzie.
pana, nigdzie nie ucieknę, proszę się nie martwić. Ja sobie po prostu swobodnie chodzę i korzystam z praw obywatelskich. I szkoda, szkoda, że tak panowie reagujecie. Można było spokojnie, bez zakazów, zapytać się, byśmy grzecznie porozmawiali. Ja bym pewnie panom podziękował
Ja się dziwię, że oni w ogóle z bronią nie przylecieli i się na ziemię nie położyli człowieku.
za służbę, którą pełnicie, ale jak ktoś do mnie z zakazami i bzdurami wychodzi, to to, że jest szeregowcem, pan ma troszeczkę więcej tych gwiazdek. Pan jest chyba chorążym, tak?
Chorąży zawsze zdąży.
Musi pan sprawdzać, nie?
Pozdro, Alek.
Nie, jak pan leci do kogoś, to nie może pan mówić, że jest zakaz. Idziemy, poszukamy sobie tych, poszukamy sobie, ten pan mówił o zakazach, tabliczkach. Widział pan u siebie kiedyś gdzieś tabliczkę na jednostce?
No, parę metrów przeszliśmy, żadnej nie było.
Oj, oj, oj. Na co czekamy, proszę pana, jak musiał wiedzieć, bo na patrol czego?
Czekamy na patrol. No dowie się pan, jak przyjdzie.
No tak, nic pan nie chce mówić, mówi pan zakaz, ale nie wie, nie, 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 nie jest w stanie podać przepisu. Mówi pan o tabliczkach, których nie ma. Mówi pan o patrolu, ale nie mówi pan jaki. Niech pan zobaczy, jak to wygląda. Pan jest jakimś gangsterem, czy co? Ja
My name is John. John Rambo.
jestem człowiekiem, który wykonuje legalne czynności na chodniku. Proszę pana, to pana nie powinno... Yy, to może interesować może pana, ale nie, nie powinno skłaniać do tego, żeby zmyślać przepisy, proszę pana. Pan zobaczy, co pan tu ma na zewnątrz jednostki. Czy mi się przyśniło tu, czy tutaj nie stoi maszyna na gąsienicach wojskowa? Na zew- przy, tuż przy bramie. Panu pokażę, że pan widział od razu. Co ja mogę sobie zrobić tutaj zupełnie legalnie. Przeprosi pan mnie za to teraz, jak, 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 jak przyjdzie jakiś patrol i okaże się, że mogę filmować? Przeprosi pan mnie? Ale pytanie...
Najpierw się musi okazać.
No, no, ja rozumiem, ale pytanie, czy jakby się okazało, czy pan jest w stanie skłonny mnie przeprosić?
No i panowie, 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 trzeba bardzo uważać, co się mówi, gdzie o zakazach, wyleciał, tam jest zakaz. Jeszcze próbujecie panowie mnie zatrzymać. Mm.
Mocna ekipa,
Pan, pan, panom to puszczę, bo panowie jesteście młodymi chyba żołnierzami dosyć, więc
ale ambitnymi.
rozumiem, że pod wpływem kogoś starszego mogliście wylecieć na dziko i tam nie przemyśleć pewnych rzeczy.
A jakby im kazał strzelać?
Co byście panowie zrobili teraz, jakbym stąd odszedł w ogóle?
No słucham? No. No na razie nie. Nie ma.
Poważne narady.
Tak, tak.
To pewnie szyfr.
Bez.
Orzeł wylądował.
Nie, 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 nie. Okej.
Bez to znaczy bez co? Ja się domyśl, domyślam bez czego. Panowie, czekamy pięć minut. Morąg to nie jest jakieś wielkie miasto. Widziałem tam żandarmerii. Nie jestem,
<laughs> No i tu ten żołnierzyk już powinien lecieć z roboty, moi drodzy. Zatrzymać to se może taksówkę ręką, jak będzie przyjeżdżała.
proszę pana, przez nikogo zatrzymany. Pan nie ma prawa mnie zatrzymywać poza obiektem wojskowym. Na jakiej podstawie pan w ogóle reaguje tutaj? Co pan wariował? Pan jest żołnierzem. Jak pan zatrzymuje na chodniku miejskim ludzi? No co pan?
Nie ma sensu i tak mi nic nie zrobicie, kurwa.
No, proszę, posłucha pan mądrego pana. Widzi pan? To jest, to jest
To niezłą macie tam ekipę w tym Morągu. Jak przychodzi was ziomek, zbija z wami piątki na siema, po czym podtrzymuje zdanie innego obywatela. Czy bardzo dobrze, bo prawdę mówi faktycznie, ale no Jedność jest.
Kolega z, z wojska? Pan jest z wojska? Już pana robię różne rzeczy, no.
No ale musimy czekać, już patrol jest poinformowany.
Wszystkiego dobrego panu
No i drodzy, głos rozsądku, jeju. Mam nadzieję, że to jest jakiś dowódca jednostki albo kompanii chociaż.
życzę ogólnie. No jasne, że nie, ale nikt tam nie wchodził. Wszystkiego dobrego. Jakbym popełniał przestępstwo lub wykroczenie, nie? To oczywiście jak każdy obywatel miałby pan prawo mnie zatrzymać
Ująć, moi drodzy, ująć. Zatrzymuje policja i inne uprawnione ku temu organy. To czynność administracyjna.
na gorącym uczynku. Ale pan tylko twierdzi, że jest zakaz i nic więcej nie ma, nic więcej, żadnego punktu regulaminu, nic nie podaje, nic. Podejdziemy sobie tu, ja maszyny zdjęcie zrobię sobie jeszcze.
Hit po prostu. Ty jak już tam szłeś z nimi, czy szedłeś z nimi, to trzeba było poprosić, mogli ci coś opowiedzieć na temat tych urządzeń. To jak już masz tylu przewodników, chłopie, to coś ja bym się dopytał, nie? Z którego roku to, a to, ile takich zabawek mamy. Już teraz to niewiele. Cóż. A no masz specjalistów, bo oni, jak dobrze pamiętam, w czarnych beretach byli. Czarne berety to chyba zmechanizowani są, więc mogliby ci opowiedzieć. Ty byś zapytał, a on: pytanie zrozumiałem, odpowiadam. Oj Boże. Przewinę kawałek.
Dobra. O Boże, żandarmeria wojskowa. To chyba do panów, nie do mnie.
No właśnie, też chciałem przypomnieć jeszcze o pewnej rzeczy.
Żandarmeria Wojskowa Morąg, starszy szeregowy.
Witam pana.
Sama młodzież.
Co pana sprowadza do nas?
Yy, proszę pana, interesy z pewną firmą, plus zauważyłem, że fajny obiekt tutaj jest, panowie macie na wyjściu te, ta maszyna wojskowa. No pomyślałem, że nagram sobie ten obiekt, chwilę pofotografuję. I to jest właściwie wszystko, zaspokoić chciałem swoją potrzebę zainteresowania filmowania tego obiektu.
Oczywiście, jakiś dokument tożsamości możemy pana poprosić?
Uuu, a pan, przepraszam, jest z żandarmerii wojskowej, tak?
Tak.
To pan chyba kojarzy przepisy, tak? Czy ja jestem żołnierzem, proszę pana?
Nie jest pan.
No dlaczego pan żąda ode mnie dokumentów, skoro pan,
Jak to jest, że oni, kurczę, ich ludzie zbijają sobie z audytorem, znaczy z audytorem nie, ale mówią przy nich, że to jest audytor, że nie ma sensu, że chłop może nagrywać, po czym przyjeżdża żandarmeria, widzą kamerę, wiedzą, że to jest nagrywane, no wiedzą, że to nie jest jakiś zupełny przypadek, że to nie jest jakiś zwykły jasz. I tak się wykładać, no kurde, no.
pan jest właściwy do żołnierzy?
Żądał, tylko prosił.
Słucham?
Nie żądał, tylko prosił. Proszę nie przekręcać słów.
Znaczy,
A co to w ogóle? A, <laughs> czy wy będąc w służbie możecie takie rzeczy, o takie rzeczy prosić? No halo.
jeżeli funkcjonariusz przychodzi do mnie i prosi, jak policja mówi, poproszę pana dokumenty, to znaczy, że tylko prosi, ja mogę odmawiać?
Może pan dobrowolnie dać, jeżeli nie ma uprawnień.
Pan jest... Dobrze, proszę pana, pan nie jest właściwy do mnie, prawda? No, no więc właśnie, no to tyle na ten temat, jeżeli chodzi o dokumenty.
W tej chwili nie.
Czy ja popełniałem jakieś... A ustalmy jedną rzecz, proszę pana. Mamy tutaj żołnierzy, trzech, którzy twierdzili, że są zakazy fotografowania, jakiś ta... Ten pan twierdzi, że są tabliczki na tym obiekcie z zakazami fotografowania. Mam pytanie, czy tego obiektu z zewnątrz nie można fotografować?
Można jak najbardziej.
Można? No to teraz pan poproszę o przeproszenie mnie. Przejdzie panu to...
W kategorii pierwszej można jak najbardziej fotografować, no. Aczkolwiek
Aczkolwiek to zaraz wrócimy. Ja teraz słucham pana przeprosin.
Dobrze, to proszę.
Ale co pan robi? No co pan robi? Niech pan przeprosi.
Ale mojego psa też nie może.
Ja, proszę pana, nigdzie nie publikuję pana wizerunku. Niech pan się nie denerwuje, zachowa się pan jak mężczyzna i mnie przeprosi.
Dobrze, ja pana przepraszam.
Dobra, panowie teraz przepraszacie mnie
Czy w ogóle już abstrahując od całej kuriozalnej sytuacji, kiedy to se audyt zebrał ekipę z wojska i wszyscy go teraz przepraszają na ulicy, to, to jest swoją drogą już zabawne. Ale tu trzeba przyznać, że faktycznie no, z ust policjanta byśmy tego pewnie nie usłyszeli, więc tu naprawdę... <laughs> No, ale...
za to, że twierdziliście, że nie mogę filmować tego obiektu? Tak czy nie? Okej,
A wiecie co? Ja wam powiem, to nie jest złe. To jest właśnie różnica wyszkoleń i podejścia do e, służby, moi drodzy. To są żołnierze i oni, zobaczcie, jak oni stoją przez cały czas interwencji. Oni nie mieli teraz problemu z tym, żeby się ukolić i, i, i powiedzieć przepraszam. Czy policjanci by zrobili to samo? No nie wiem. Więc no jest to, jest to głupie, nie? Znaczy głupie, no jest to dziwne, gdy stoi tylu żołnierzy i przepraszają cywila, nie? Ale przynajmniej mają tyle honoru w sobie i za to trzeba im naprawdę pochylić czoła. Panowie, nie żartuję z was teraz, naprawdę szacun, że macie tyle jaj w sobie, szacunku i honoru do drugiego człowieka, żeby mu powiedzieć przepraszam. W tak idiotycznej sytuacji, w jakiej żeście się wtedy znaleźli. Także tutaj naprawdę <laughs> mimo wszystko zabawne, ale, ale no.
Dobra, i teraz już mamy inną rozmowę. Yy, jakie są pytania dalsze do mnie?
Pytanie, dla kogo pan filmuje?
Dla siebie już powiedziałem panu wyraźnie, nie słuchał pan? Zaspokajam potrzebę zainteresowań swoich i filmuję obiekt, który mnie interesuje.
Czy będzie to upublicznione kiedyś?
Być może będzie. Być może będzie. Nie zamierzam pana wizerunku publikować, nigdy nie zamierzałem, proszę pana, aczkolwiek w tej chwili, ponieważ pan przeprosił, to ja na pewno tego nie zrobię, natomiast była taka możliwość do użycia wyjątku dziennikarskiego, bo kiedy funkcjonariusz publiczny, a pan taką osobą jest, zmyśla przepisy, to można korzystać z wyjątku dziennikarskiego. W tej chwili nie ma takiej potrzeby. Ja uznaję panów przeprosiny, przeprosiny, panom żandarmom wyjaśniłem, pan, pan jeszcze raz. Też nie zamierzam panów upubliczniać żadnych wizerunków, także nie ma obaw takich nigdzie panowie widać.
A pan się nie przedstawi nawet?
Ja nie mam takiej potrzeby, proszę pana, dlaczego, nie?
Nie rozumiem.
Nie, wie pan, ja korzystam sobie z artykułu pięćdziesiątego pierwszego Konstytucji. Wiem, że e, organy publiczne, funkcjonariusze publiczni nie mogą wchodzić tak naprawdę w posiadanie danych, na żądanie oczywiście e, ludzi, którzy, do których nie mają nic i nie łamią prawa. No to, to po co mam się panu przedstawiać? No i dobra, to mamy załatwiony temat, panowie? Bardzo dziękuję i życzę panu wszystkiego dobrego.
No ja.
Dziękuję, do widzenia.
Prosimy tylko, żeby to gdzieś tam nie trafiło, wiadomo jaka jest sytuacja.
Ja, proszę pana, nie wysyłam do żadnych służb ani do niczego innego. Jeżeli coś robię, to zakrywam wizerunki, a jak pan doskonale wie, panowie nie jesteście w wieku jakimś tuż przed... Znaczy w wojsku to może jesteście, ale y, ogólnie w jakimś zaawansowanym wieku, y, w związku z czym ogarniacie też takie rzeczy jak, nie wiem, Google Street View, które jeździ, fotografuje i macie panowie ten obiekt widać z, na internecie <clears throat> od lat i to prawdopodobnie jeszcze z różnych lat sfotografowany, więc y, y, tyle oczywiście nigdzie nie przekładam.
Jak najbardziej ma pan prawo robić, tak?
Dobra. Mhm.
Tylko
Spokojnie. Nie, nie, proszę pana, proszę, ja nie, nie robię żadnych akcji przeciwko państwu polskiemu
Ten odcinek powinien nosić tytuł Jak Audi to pierdoli pięciu żołnierzy.
czy coś takiego. Wręcz przeciwnie, jak widzicie panowie, nie wchodziłem na teren, nie próbowałem, nie przykładałem żadnych na, urządzeń nagrywających poza płot. Robię tylko to, co mogę z miejsca publicznego i to jest właściwie tyle. Dziękuję panu uprzejmie. Do widzenia.
Odmaszerować.
Do widzenia.
No i widzicie, gdy odwaga wymiesza się z odważnikiem, wtedy wszyscy muszą przepraszać. Odcinek ciekawy, mam nadzieję, że Wam się również podobał. Jeśli tak, to zapraszam Was do komentarzy, do łapki w górę, subskrypcji, kto nie dał. No i pamiętajcie o tym moim Facebooku, link będzie podpięty w komentarzach, więc kto ma Facebooka, wpadnijcie, zostawcie obserwację. Zawsze to jakieś newsy, szczególnie, że odcinki, materiały będą różnorodne, także nie będzie to samo na YouTubie, co na Facebooku. Facebook Facebookiem, YouTube YouTube'em. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.